Lat pani mieszka w Swidnicy?
Od urodzenia, od sześćdziesiątego trzeciego roku.
Mieszkam, jestem tylko chwilowo, nie jestem mieszkańcem, ale przez dwa lata mieszkałem tutaj.
Od urodzenia.
Tak, od urodzenia w sumie.
Od urodzenia. czterdzieści pięć lat.
Od urodzenia, od trzydziestu lat.
Ja od dwudziestu ośmiu.
A może pani chciałaby mieszkać w jakimś innym mieście?
Nie, nie
A dlaczego nie?
To jest miasto z duszą. Swidnica tętni życiem, jest y, miastem młodych ludzi, a zarazem miastem z historią. Tutaj y, działo się wiele rzeczy i, i myślę, że to są takie niezapomniane rzeczy łącznie z historią ludzi, którzy tutaj się też urodzili dużo wcześniej niż ja, których znam, bo żyją do tej pory, przeżyli wojnę i mają wiele do powiedzenia. Na pewno nie tyle co ja, ale oni mają wiele do powiedzenia.
Nie, myślę, że Swidnica to jest dobre miasto.
Dziękuję.
Nie chciałem, ale mieszkałem dosyć długo w Krośnie Odrzańskim.
Aha. I um, więc zostałby już tutaj w Swidnicy.
Proszę?
Zostałby mieszkać już tutaj w Swidnicy.
Już na stałe. Do końca życia.
I tutaj jest już dobrze, przyzwyczaiłam się do tego miasta. Jest małe, spokojne, wszędzie jest blisko.
No ja nie, ja mieszkałem troszeczkę i w Londynie, i w Dublinie, ale generalnie cały czas mnie ciągnie tutaj do Swidnicy, także tutaj już raczej zostanę.
A jakie jest Pani ulubione miejsce w Swidnicy?
Ulubione miejsce? Myślę, że rynek i okolice rynku. To jest taka budowla typowo, typowo mm, z dawnych czasów. Są różne budynki, które pamiętają lata tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset, także to jest, to jest historia.
Miejsce, no to ulubione najbardziej to jest w zimie zimowisko, znaczy lodowisko, a tak no to basen świdnicki.
Ja też w sumie lodowisko.
O, tutaj.
Tutaj na rynku. Rynek w ogóle. W ogóle rynek chyba. Co jeszcze ładnego tu mamy?
Nie, to ja wolę parki.
Rynek.
Rynek. Rynek. Dlaczego?
Dlatego, że tu zawsze ruch jest.
Tak.
Taki park centralny.
Park centralny. Dobrze. I, i gdzie się znajduje?
A niedaleko stąd, jakieś trzysta metrów, czterysta metrów.
Okay.
A jak Państwo uważa, jaką rolę odegrała Swidnica w ich życiu?
Znam w sumie tylko Kościół Pokoju, jeszcze katedra robi duże wrażenie na mnie. Chciałbym w przyszłości też zwiedzić Muzeum Militariów, które się tutaj znajduje w Swidnicy.
No, w Swidnicy mamy piękny Kościół Pokoju i katedrę. O, przepraszam Was, ale <laughs> przyjechał mój samochód.
Okay.
Powodzenia.
Swidnicy jest wyjątkowym zabytkiem z tego powodu, że jest to kościół drewniany, największy drewniany kościół w Europie, który zbudowany został w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku po wojnie trzydziestoletniej. Zbudowany został bez użycia metalu i bez cegły. Taki był wymóg cesarza, który zgodził się na budowę takiego kościoła właśnie pod takim warunkiem. Sytuacja po wojnie trzydziestoletniej była taka, że Habsburg, cesarz Habsburg, który tutaj na tym terenie panował, był katolikiem i odebrał kościoły luteranom, natomiast zmuszono go niejako poprzez stosunki dyplomatyczne panujące w Europie do tego, aby zgodził się na wybudowanie po jednym kościele, kościele w swoich księstwach, w Głogowie, w Świdnicy i w Jaworze. Stąd właśnie trzy takie kościoły pokoju powstały. Ten jest największy. Od dziesięciu lat jest właśnie wpisany już na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
A chciałby Pani może coś zmienić w Świdnicy?
Tak, więcej kolorów. <laughs> Więcej kolorów, więcej zieleni, kwiatów. No i myślę, że to byłoby dużo.
No więcej takich miejsc rekreacyjnych tak gdzieś, żeby było gdzieś, ta młodzież żeby miała się gdzie podziewać.
Tak.
Stoją po bramach i tam w klatkach schodowych i tak. Ja tak mówię o sobie, w mojej bramie, nie? Ja tu blisko mieszkam. Zamiast iść gdzieś, do, gdzieś tam do parku, gdzieś tam w piłkę pograć, to może nie mają gdzie.
No.
Żeby to coś tego było więcej, żeby ta młodzież jakoś tak, no miała jakieś zajęcie.
Hmm, tak. No dziękujemy bardzo.
Że nie.
Nic w ogóle.
Mo, może jakieś tylko rzeczy dla młodzieży, żeby po prostu więcej ich trochę było.
A co na przykład?
Mm, na przykład do, dobudować jakąś drugą część skateparku, bo tam dużo młodzieży często się spotyka, wymieniają się doświadczeniami. Na przykład co potrafią wykonywać na deskorolkach, tam na rowerach. No jakieś różne obiekty, na przykład sportowe, by pobudowali tutaj w Świdnicy.
Tak trochę tutaj pomalować, na przykład no, mie, dom odnowić.
I nic więcej.
Nie, mamy ładne parki, zadbane. Jeżeli chodzi o, jakby to powiedzieć, rządy miastem są według mnie bardzo dobre.
Dziękujemy bardzo.
Proszę uprzejmie, do widzenia, miłego dnia.
Dużo, dużo zmienić.
A co na przykład?
E, chciałabym, żeby bardziej zadbali o na przykład właśnie parki, e, żeby były odrestaurowane dużo rzeczy. Kiedyś wiele lat temu dużo ładniej to wyglądało niż, niż teraz. I wiadomo, takie jeszcze jak dziury w drogach, e, budynki wyremontować, mamy stare kamienice, żeby to wszystko odrestaurować po prostu.
Chciałbym, żeby po parku znowuż pływały kajaki.
O właśnie. Bo kiedyś pływały, kiedyś pływały łódeczki, naprawdę kajaki, pięknie było.
Kiedyś pływały. Żeby znowuż był amfiteatr.
Żeby znowu była wieżyczka, nie ma.
Ja bym chciał, żeby było mniej śmieci, żeby się wszyscy uśmiechali, żeby się wszyscy kochali.
A jak myśli pani, jaką rolę odegrała Swidnica w życiu pani?
Jaką rolę? Jest to miejsce, do którego wracam. Pomimo że byłam za granicą, przyjechałam z powrotem tutaj.
W moim bardzo dużo. Pracowałam tu, uczyłam się. Wspaniałych mamy pedagogów. Nie mogę narzekać.
Chciałabym odwiedzić jeszcze, chciałabym powiedzieć, że ponieważ e, część mojej rodziny mm, przyjechała tutaj jako na, na ziemię odzyskane i powiem, że nie, jestem za to wdzięczna, że tutaj przyjechali i że tutaj się mogłam urodzić.
A skąd przyjechali?
Babcia przyjechała spod Lwowa z rodziną. No i dużo też historii. W zasadzie to chciałabym też Lwów odwiedzić. Kiedyś tak mi się marzy, ale to może kiedyś w przyszłości. I myślę właśnie, że, ta, że Swidnica choć troszeczkę odzwierciedla tamte, tamte miejsca, bo tak jak oglądam w telewizji czy, czy z książek, to podobne kamienice i, i podobne miejsca. Także nie jest to daleko. <laughs> Daleko, a zarazem blisko.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
No to jest moje miasto rodziny, także tutaj związany jestem z tym miastem sentymentalnie, także tu trudno inaczej mówić jak tylko w takich kategoriach emocjonalnych. No, jestem związany z tym miastem uczuciowo, bo się tu urodziłem.